Z Ewangelii według świętego Jana. Jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. To jest odpowiedź na pytanie, skąd człowiek ma czerpać siły. Bo pierwszym i najbardziej intensywnym doświadczeniem człowieka dwudziestego pierwszego wieku jest to, że jest bezsilny wobec swojego życia, że nie jest w stanie znaleźć źródła innego niż Bóg, że tak długo jak próbujemy żyć na własną rękę, własnymi siłami, tak długo okazuje się, że nieustannie przegrywamy, niszczymy, depczemy, że nie potrafimy kochać, nie potrafimy czerpać z tego świata, że niestety, ale nieustannie odbieramy sobie szansę na szczęście. I Bóg dzisiaj wskazuje prostą drogę. Jesteś słabeuszem, którego życie jest skierowane ku ruinie i jedyne, co cię może uratować, to źródło życia, jakim jest ciało i krew Pańska. Czy naprawdę stać cię na to, by z tego źródła zrezygnować? I gdzie ciebie zaprowadzi życie bez Eucharystii? Bo Jezus mówi, życie bez Eucharystii prowadzi do śmierci. Do zobaczenia jutro.